Ósmym nawykiem, z którym się nie rozstaję też od ładnych paru lat, to taki nawyk i taka zasada pracy mentalnej i ćwiczenia swojego mentalu. 10 lat temu mniej więcej odkryłam, pracując z liderami jako ich architekt kariery, że ludzie nie osiągają sukcesu nie dlatego, że czegoś nie potrafią albo źle zbudowali strategię na swoją karierę. Ludzie nie osiągają sukcesu, a głównie pracowałam z liderami, menadżerami, przedsiębiorcami, głównie dlatego, że powtarzają w sobie, w głowie niewspierające przekonania albo wcześniejsze doświadczenia ich tak mentalnie zlimitowały, że przestają w siebie wierzyć, że nie mają gotowości do podejmowania ryzyka i kolejnych działań. I praca mentalna powodowała, że nagle te kompetencje były gotowe do użycia, że oni mieli odwagę, żeby po nie sięgnąć, że mieli odwagę wyjść poza strefę komfortu, że mieli odwagę zmierzyć się z nową sytuacją straty pracy, budowania nowego zespołu, proszenia o podwyżkę, zmiany kariery zawodowej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym, jeżeli zobaczyłam, że tak ważne jest to w pracy z liderami, to ja jako lider wprowadziłam do siebie zasadę, do swojego życia, do swojego biznesu, że ja również muszę codziennie ćwiczyć swój mental. Co to oznacza? To oznacza pracę z niewspierającymi przekonaniami, to oznacza wizualizację, czyli pracę w głowie nad przyszłością, kreowanie wizji, kreowanie obrazów związanych z sukcesem, z realizacją marzeń, planów i celów biznesowych. To również oznacza pracę z emocjami, które na co dzień są nam towarzyszem i powodują, że czasami nas osłabiają, a czasami nas wzmacniają. Więc moją rolą w pracy mentalnej jest to, żeby wykorzystać emocje na moją korzyść i żeby zarządzać nimi, a nie powodować, że one zarządzają mną.